Witam wszystkich na zebraniu przed szkołą. Zawołałem was tu, bo mam do przekazania bardzo ważną wiadomość. Dostaliśmy skargę od rodziców, o której dowiedziało się ministerstwo. Musimy zwiększyć poziom nauczania i być bardziej przyjaźni dla uczniów.
Tak jest.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Okej, zmienimy tryb nauczania, panie dyrektorze.
Proszę zająć miejsca. Ale tutaj nie ma gdzie siedzieć. Chciałbym z wami omówić szczegóły przemiany naszej szkoły.
A co tu się dzieje przed szkołą? Chyba jakieś tajne spotkanie.
Dlaczego żaden z nauczycieli jeszcze nie usiadł? Chyba nikt w tej szkole nie rozumie, co ja do niego mówię. Nikt w tej szkole nie rozumie, co ja do niego mówię. Nikt w tej szkole nie rozumie, co ja do niego mówię. Dzisiaj na lekcji chciałbym, żebyście odpowiedzieli mi na kilka pytań.
Dobrze.
O nie, chyba ukradłem krzesło. Muszę stąd uciekać.
Co?
Dzień dobry, posterunkowy Bączewski Bartosz. Doszły mnie słuchy, że ktoś tutaj coś ukradł.
Ale tu nikt nic nie ukradł.
Tak, za chwilę się przekonamy. O, a co to za czapka? Wezmę ją jako dowód. O, a co to za podejrzana substancja?
O nie, to chyba cynamon. Jestem psiau! Uczulony! Psiau! Jestem! O, o!
Ciekawe, jak to smakuje. Posterunkowy Bączewski Bartosz cynamonie! Melduję się!
Witam wszystkich na lekcji W F u.
Dzień dobry.
W co byście chcieli dzisiaj zagrać?
Zagrać? Ja bym chciał zagrać w Fortnite'a!
Nie znam tej dyscypliny sportu.
No bo to jest taka gra na komputer.
Dobrze, poczekaj, przyniosę komputer ze składziku. Proszę, graj sobie.
Dziękuję.
Dobrze, wystarczy. Teraz poćwiczymy rzut w dal.
Jak to? A to na czym ja będę grał?
Nie będziesz już dziś grał.
Szkoda. Teraz już mam rzucać?
Tak, zaczynasz na mój gwizdek. Proszę, rzu... Chyba wyleją mnie z tej szkoły.
O, dobrze, że jesteś sam w klasie. Mam dla ciebie niespodziankę. Chciałbym przedstawić ci twoją nową nauczycielkę. Oto pani Roma.
Dzień dobry. Mam na imię Roma i od dziś będę waszą nauczycielką.
Aha.
Obiecuję, że wszystkie lekcje prowadzone przeze mnie będą interesujące i godne zapamiętania.
Aha.
Ojej, chyba ktoś zapomniał podlać mój chryzantem. Z tej nowoczesnej konewki w ogóle nie leci woda. Ale mam pewien pomysł.
Dziękuję.
Ale super lekcja! Bardzo mi się podobało. Wszystko widziałem spod biurka.
Co ty tu robisz, chłopczyku?
Dziękuję. Dzień dobry. Witam na kolejnej lekcji matematyki.
Dzień dobry.
Od dziś wprowadzam pewne zmiany. Za każdą poprawną odpowiedź na moje pytanie będziecie dostawać pieniądze.
Naprawdę? Jakie jest pierwsze zadanie?
Pięć dodać pięć.
Dziesięć.
Proszę, stówa dla ciebie.
Wow, ale to jest dwieście.
Zachowaj resztę.
Dziękuję.
Kolejne zadanie. Zapraszam ochotnika do tablicy.
Ja, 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 ja.
Powiedz, ile masz lat, kolego?
Dziewięć, proszę panią.
Razy dziesięć.
Dziesięć, dziewięćset.
Myślałam, że dziewięćdziesiąt, ale trzymaj tu dziewięć stówek.
To dla mnie? Dziękuję. Kupię sobie jakieś chipsy. Ale mam dużo pieniędzy. Ta lekcja jest super.
Na tej lekcji straciłam prawie całą moją wypłatę. Ta szkoła mnie wykończy.
Cholerne dywany. O, patrz, to idzie. Co? Ojca nie poznajesz? Cześć, tato. No i co tam w szkole, synku? Dzisiaj było tak super, nauczyciele byli tacy mili, a wszystko zaczęło się od tego, że w drodze do szkoły zauważyłem tajne spotkanie dyrektora z nauczycielami.
Chyba nikt w tej szkole nie rozumie, co ja do niego mówię! Nikt w tej szkole nie rozumie, co ja do niego mówię! Nikt w tej szkole nie rozumie, co ja do niego mówię!
Na pierwszej lekcji nauczyciel ukradł krzesło.
Nie, chyba ukradłem krzesło.
Posterunkowy Bączewski Bartosz szukał dowodów i znalazł cynamon, na który jestem uczulony.
To chyba cynamon. Jestem psiau! Uczulony! Psiau! Jestem! O, o!
A potem posterunkowy Bączewski sam spróbował cynamonu.
Posterunkowy Bączewski Bartosz na moje! Melduję się!
Na W F-ie pan pozwolił mi grać w Fortnite'a. Zagrać? Ja bym chciał zagrać w Fortnite'a! A potem wykonałem rzut w dal. Na kolejnej lekcji pan dyrektor przyprowadził piękną nauczycielkę, która bardzo dobrze znała się na podlewaniu kwiatków.
Dziękuję. A na koniec, na lekcji matematyki dostawałem pieniądze za każdą prawidłową odpowiedź.
A, to fajnie. Czyli chcesz mi powiedzieć, że ty dobrze bawiłeś się w szkole, kiedy ja przez pięć godzin stoję i trzepię te zapleśniałe dywany? Wyjazd do domu! A z tobą to ja się inaczej rozprawię.
Cześć, tu koledzy, czyli Rudy i Sadam. Dziękujemy wam za wszystkie subskrypcje.
Jeżeli chcecie zamówić koszulki twoich marzeń, to link do naszego sklepu jest tutaj i w opisie pod tym filmem.
Do zobaczenia już niedługo w nowym odcinku.
Pa!